Akcje dziejące się w tym filmie dzieją się osiem dni przed akcjami z P K T W Wyrek jeden. Miłego oglądania. Mrugnięcie.
Witamy wszystkich! Mam na imię Struna Moni i czas na P K T W P A.
Pa, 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 pa.
Teraz wam powiem, jak to będzie działać. Nasi uczestnicy będą robić jeden challenge. Osoba, która wygra, dostanie bilet na wakacje do Hawamai. To taki kraj. Więc powitajmy naszych uczestników. To jest... To,
W.
to jest ciemnozielony księżyc. Uuu. To jest fioletowa chmura, to jest różowa gwiazdka, a to jest makawaka. Okej, to gdzie to challenge, to kto pierwszy zbuduje schronienie, wygrywa. Czas start! Czekaj! A ja jestem chmurą! Jak ja niby to zrobię? O, no tak, przepraszam. Dzięki, pa!
Dobra, jak tu zrobić schronienie? To jest trudniejsze niż myślałem. Dobra, wiem. No, to będzie proste.
Okej, czas na burzę. Różowa gwiazdka wygrała. Proszę, to twój bilet. A wy, widzowie, powiedzcie nam, czy wam się podoba.
Nie podobało mi się to. Mi też. I ja chciałem, żeby Zielony Księżyc wygrał. By było lepiej wtedy. No. Chodź, idziemy zaprosić Fioletowego i Marysię Speed i zjemy razem tą pizzę. Dobra, ale obyśmy my nigdy nie byli w takim show.